Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony jak zwykle Sniper i przed wami kolejna bitewka World of Tanks na moim kochanym Leopardzie. Gram tu sobie Pluton z Gabrielosem. Polosowało nas na ósemki na mapie Lakeville. I bitewka udała się całkiem nieźle, ale jeśli chcecie wiedzieć więcej, oglądajcie do końca. Tutaj na starcie T10 wyjechała bardzo głupio, więc udało się oczywiście oddać w nią pestkę za darmo, podobnie jak wielu naszych sojuszników. A teraz zostawiam się już za typowym krzaczkiem, z typowym przestrzałem. O Leopardzie to nie mam co tu już mówić, pojawił się na kanale chyba dwa razy, jak nie trzy. Działo wspaniałe. Penetracja na zwykłych pociskach 278 zdecydowanie wystarcza, jeśli mielibyśmy wciąż za mało. Na goldzie 323. Tutaj jeszcze, żeby sobie podboostować przeładowanie, jadę z czekoladką. A już się przez to podpaliłem i sfajczyłem mocno. Ale czy w tej bitwie też mnie podpalą? Dopiero zobaczymy. Teraz przestrzał na T34-3 był, ale za słaby, za to T30 wyjechała idealnie i zabrała pocisk. Póki co dwa strzały w bitwie, 800 damage'a. Spokojnie wygląda bitewka. Ogólnie wykonywałem jeszcze wtedy misję taką średniej trudności, że tak powiem. Zadać 6 razy uszkodzenia czołgom średnim i czołg średni zniszczyć. Tutaj niestety pierwsze pudło. Za późno wychyliłem, Progetto zdążyło się schować. A mogło być troszkę więcej damage'a na koniec. A ile go będzie? Póki co 1300. Progetto jednak pocisku nie uniknęło, tylko co się odwlecze, to nie uciecze. Teraz nasz T54 Lightweight nieco przypuszował do przodu. Ja już widzę, że ta bitewka jest raczej wygrana. Tutaj udał się ten strzał w T43, mogło nie wejść, ale weszło za 400. Czekamy, czy przeciwnicy wychylą. W tym momencie sobie uświadomiłem, że raczej przystrzału na nich nie będę miał. Moi sojusznicy tam już dojeżdżają, więc muszę ruszyć do przodu. Pojawia się Schwarzpanzer, niestety nie mam jak na niego wychylić stąd, więc muszę podjechać jeszcze bliżej.
Tych Schwarzpanzerów się posypało trochę po czarnym rynku, ale tutaj tylko jeden niedobitek. Wszyscy się przekonali, że to wcale taki dobry pojazd nie jest. Udało się wpakować jedną pestkę. Jedziemy dalej do przodu, teraz jest jeszcze Su-101. Więc wychylać tam zbytnio nie chcę. Perspektywa zabrania od dwóch pojazdów mi się niezbyt podoba, ale Su-101 się wycofuje. Obaj schowani, nasi sojusznicy już puszują miasto. Jakoś tam trzymają wąwóz. Teraz T-49. Udało się wpakować pocisk. Gabrielus, jak już widzicie, 2 kile zrobił. Mi się jeszcze niestety nie udało. A do Tank Rewards bardzo fajnie jest zrobić po 3 w Plutonie. Na to będziemy liczyć w tej bitwie. Tutaj fatalny strzał. O wiele za późno oddany, nieprzymierzony tak jak powinien. I tutaj lag. Na szczęście T49 zdjęty, ale szkoda, że nie przeze mnie. Bo tutaj jednak żałuję każdego tego nietrafionego strzału, bo ten damage przydałby się. Standard B się pojawia. Niezbyt korzystna wymiana, ale pocisk władowany. Patrząc na jego HP, to w sumie całkiem korzystna. Teraz strzał na ślepo oddany. No, wyglądało, jakby wszedł, więc zobaczymy jeszcze po bitwie. A już decyduję się wyjechać na Su-101, ale tu artyleria i tyle. Pocisk poleciał nie wiadomo gdzie. Standard na szczęście się odbija, drugim pociskiem już nie. Nie udaje się go jeszcze strzelić. 5 pocisków w mediu już oddane. Teraz wypadałoby jakiegoś dobić, a został tylko jeden. E50. Więc tu już uznałem, dobra, trzeba jechać. E50 jest za konkurem, nasi sojusznicy jeszcze chwilę tam potrzymają, więc jedziemy. A pomyślałem sobie, może tarta wychyli. I wychyliła. I znowu tragedia. Pocisk nie trafia. Na szczęście artyleria nie strzela. Przymierzyłem teraz do końca i udało się zdjąć pierwszy frag w tej bitwie. Gabrielus jedzie po TS5, a ja ruszam na polowanie na meda. Zauważyłem teraz, że nasi sojusznicy już pali totalnie w wąwozie, więc będę miał tutaj nieco utrudnione zadanie. Nie mam też jakoś dużo HP i liczę, że wyjadę im na plecy, ale teraz Conqueror pojawia się przodem i I pojawia się niesamowita penetracja. Udaje się przebić Conquerora w przód wieży. Z pocisku zwykłego. Teraz pomyślałem, mogłem załadować golda. Ale nie musiałem. Te pociski są naprawdę cudowne. Nie dość, że celne, to jeszcze penetrują wszystko. Teraz E50. Wychylam, wiem, że jestem na dwa strzały, ale on jest odwrócony dupką. Cytując klasyka.
A surprise, to be sure, but a welcome one.
I w tym momencie misja wykonana. Przy okazji wpada też medal Braterstwo Broni i całkiem spory wynik uszkodzeń. Jak widzicie, strzał na ślepo wszedł. Standardowy. Mamy wynik 5558. I teraz dlaczego chciałoby się troszeczkę więcej? Bo mój rekord damage'a na Leopardzie to jest 5594. Jeden strzał więcej i rekord byłby pobity. Niestety tym razem się jeszcze nie udało, ale liczę, że kiedyś ten rekord pobiję. Oczywiście mamy tutaj topkę w expie, topkę w damage'u, bo jak żeby inaczej. I po takiej bitwie, nawet bez kontrapią, wychodzimy na plus, ponieważ nie trzeba było używać golda. Na 18 pocisków 14 trafiło w cel i wszystkie przebiły pancerz. Ja się teraz z wami żegnam, do zobaczenia w następnym filmie, zapewne niedługo na kanale. Wpadnijcie też na Facebooka, link w opisie. Jeśli chcecie, to też odwiedźcie Discorda. Link również będzie w opisie, jeśli nie zapomnę. Póki co trzymajcie się. Cześć, cześć, pa, pa.